Szanowni Państwo, wszyscy pamiętamy powódź z 2009 i 2010 roku. Jak do tej pory lata pod względem powodzi ekstremalne. Wiele zniszczeń wtedy zostało poczynionych przez te wody. Taka krótka prezentacja i przypomnienie tej całej sytuacji. Ale na początek też dla osób zaproszonych chciałbym przedstawić informację, że powiat ropczycko-sędziszowski jest położony w centralno-zachodniej części województwa podkarpackiego. Jest to teren pięciu gmin, które wchodzą w skład tego powiatu, czyli gmina Ropczyce, Sędziszów Małopolski oraz Iwierzyce, Ostrów i Wielopole Skrzyńskie. Te zniszczenia, które w tych latach były poczynione, te zdjęcia, które tutaj przedstawiamy, pewnie Państwu przypominają tę sytuację, jak to wtedy wyglądało, czyli w dniu 25-26 czerwca 2009 w wyniku gwałtownych, intensywnych opadów burzowych, jakie skumulowały się nad miejscowościami skupionymi na terenie naszego powiatu, nastąpił bardzo szybki przybór wód w strumykach, bardzo małych rzekach, który to spowodował właśnie bardzo wysokie skumulowanie, zwłaszcza w rzece Wielopolce i straty, o których tutaj dzisiaj pewnie też trochę będziemy mówić. Zdjęcia, które przypominają tą sytuację, tutaj akurat z gminy Ropczyce, łączki kucharskie, no i oczywiście to pamiętne zniszczenie muru w kościele farnym w Ropczycach po przejściu fali powodziowej. I za rok, dokładnie w dniach 7, 17, 20 maja i 3 i 4 czerwca były takie bardzo duże wezbrania w 2010 roku. Wtedy to na rzece Wielopolce, ale również i Lubiszu, Bystrzycy, Gnojniczance, czyli w kierunku gminy, właściwie można powiedzieć Sędziszów, i potem jak te rzeki się połączyły, gmina Ostrów. Wiele strat, które tutaj są wymieniane, jeszcze tych zdjęć, które Państwo tutaj widzicie i pewnie sytuacji, które się Wam z tymi tragicznymi dniami przypomną. Tutaj są takie wykresy, jakie były ogółem straty, na przykład w 2009 roku, gdzie ponad 12, prawie 13 milionów strat, w tym budynki komunalne, drogi, przepusty, ta infrastruktura Publiczna. Wiele tego było. W 2010 podobnie, około 14 milionów w sumie strat. Ogółem przez te dwa lata ponad 26 milionów zostało odnotowanych i udokumentowanych strat na terenie powiatu ropczycko-sędziszowskiego. Oczywiście państwo tutaj też wtedy zadziałało, pomocą się wykazało, choć te środki na uzyskanie były trochę niższe niż wykazywały to sprawozdania i dokumenty. W kwocie 19 milionów 325 tysięcy środki uzyskane na usuwanie skutków powodzi w tych latach, między innymi z Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji, środki unijne, pomoc samorządów powiatowych, gminnych, bo taka wtedy solidarność była, pomoc marszałka województwa podkarpackiego. No i oczywiście zadziałały również sprawy związane z ubezpieczeniem tych poszczególnych budynków i tych strat było bardzo dużo. Tutaj są te zdjęcia jeszcze, jak wyglądało to wcześniej, jak po odnowieniu. Mamy zespół szkół agrotechnicznych, odbudowa i odremontowanie, straty w zespole szkół imienia księdza doktora Zwierza, czyli w tej placówce oświatowej, w której w tej chwili się znajdujemy, i remonty z tym oczywiście związane. Na budynku Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej jest taka pamiętna tabliczka, na której jest wskazany poziom wody, jaka w 2009 roku była, bo również siedziba Powiatowej Straży Pożarnej była przez wodę i przez ten żywioł dotknięta. Wszystkie placówki, dla których organem prowadzącym jest powiat ropczycko-sędziszowski, te powodzie w tych latach dotknęły i straty no, bardzo duże przyniosły. No i samo starostwo, chociaż wydawałoby się na poziomie trochę wyższym niż całość miasta, jednak też te straty były. No oczywiście straty w infrastrukturze drogowo-mostowej powiatu wymagały odbudowy, to osunięte pobocza, to połamane czy poniszczone przepusty, czy sama jezdnia nawet w wielu miejscach była uszkodzona i no, wymagały, oczywiście infrastruktura mostowa także była dotknięta tym żywiołem. No wiele strat, które wtedy te wysokie wody przyniosły.
Praktycznie cały powiat w tych latach tą powodzią został dotknięty i wymagał wielu remontów, wielu nakładów, wielu inwestycji, które musiały doprowadzić do chociaż części odnowienia czy odtworzenia tej infrastruktury dla mieszkańców powiatu ropczycko-sędziszowskiego. Te powodzie, które nas nawiedziły, spowodowały, że samorządy zaczęły w jakiś sposób podejmować działania jakby minimalizujące te straty na przyszłość. No i tak to przede wszystkim został zainstalowany i wprowadzony system monitoringu powodziowego, który jest umiejscowiony na poszczególnych rzekach na terenie powiatu ropczycko-sędziszowskiego, który jego zainstalowanie spowodowało, że praktycznie każdy na stronie internetowej może sprawdzić w danej sytuacji poziom rzeki, z tych większych oczywiście rzek na terenie naszego powiatu. Oczywiście to było w latach 2000, zaraz po 2010, czyli można powiedzieć 9 lat temu. W tym bieżącym roku wszystkie stacje pomiarowe na rzekach zostaną zastąpione stacjami nowej generacji. Zadanie o wartości ponad 80 tysięcy będzie finansowane przez wszystkie samorządy na terenie powiatu, czyli sam powiat ropczycko-sędziszowski i gminy znajdujące się na terenie tego naszego powiatu. Dzięki rozbudowie systemu pomiar stanu wód w rzekach jest bardziej dokładny i miarodajny. Umożliwia nie tylko zmierzenie poziomu wody w danym miejscu, ale również ułatwia dokonanie oceny i sprawdzenie, jaka jest duża fala, czy ona wzbiera, czy opada, czy jest długa, czy krótka. Te wszystkie zagadnienia związane właśnie z tymi sprawami, odpowiednia analiza tych urządzeń, które wskazują te pomiary, daje jakieś szanse na to, żeby przynajmniej w sposób taki efektywny zadziałać i na przykład mieszkańców ostrzec, bo jak sobie przypominam, bo też powiem, w 2009 i 2010 jako strażak ochotnik w tych zadaniach uczestniczyłem i pamiętam, jak była Państwowa Straż Pożarna jeździła i Informowała mieszkańców, że zbliża się do Ropczyc fala powodziowa. No wtedy nie wszyscy dawali nawet rację, czy nie dawali wiary temu, że coś takiego może nastąpić i te wszystkie ostrzeżenia ignorowali. I nawet były skargi, że zakłócają, bo to było wieczorem, zakłócają porządek i ciszę wieczorną. No ale potem okazało się, że mieli panowie strażacy i inne służby rację. W tej chwili po tych doświadczeniach myślę, że i mieszkańcy inaczej jakby do takich informacji podchodzą i zdają sobie sprawę i realnie widzą, że takie zagrożenia rzeczywiście mogą być. Tutaj są na tych zdjęciach przykładowe miejsca lokalizacji tych potencjalnych polderów, okolice miejscowości Glinki i Łączki Kucharskie. Szanowni Państwo, ja tylko tak tytułem wstępu myślę, że osoby, które tutaj zostały na tą konferencję zaproszone, pewne zagadnienia przedstawią Państwu. Bardzo się cieszę, jeszcze raz dziękuję, że Panowie przyjęli zaproszenie i że będziemy mieć też możliwość zapoznania się z pewnymi działaniami, które przedstawi nam, mam nadzieję, pani zastępca, pani dyrektor Wajdy, która też tutaj swoje przedstawienie, swoją prezentację nam przedstawi. Panie Przewodniczący, ja tyle, dziękuję.